Hej, cześć, siemanko ziomeczki, z tej strony ja, Olkowski. Dzisiaj będę pokazywał wam top pięć y, po prostu, jak to się nazywało, połączeń ze kombinacji ze skinem Rycerz Ultima. Dobra, pierwsza kombinacja. Dobra, pierwsza kombinacja wygląda tak: Rycerz Ultima, y, Smocza tarcza, żniwiarz, papierowa parasolka, niebiańska i oczywiście malowanie, jakie sobie chcecie. Nie będę wam pokazywał y, tego jakby kombinacji w grze, ponieważ no po prostu nie wiem w sumie <laughs> za długo też to trwało, a po drugie to już mam nadzieję, że to nie takie, wiecie, taka niespodzianka. Zobaczcie sobie sami, jak to wygląda w grze. No, to jak sobie, jak wam się podoba, to zobaczcie sobie w grze. Dobra, druga kombinacja. Dobra, druga kombinacja wygląda tak. Yy, Rycerz Ultima oczywiście, gas, gasnąc światło moim zdaniem mega to pasuje. Sami sobie ocencie, ale moim zdaniem mega. Yy, Smoczy szpon. To jest lotnia, która się nazywa Stalowe Skrzydło, to jest do rycerzy ogólnie lotnia. Mega spoczko. I literkowy makaron. Spoko, kolorystycznie pasuje. Moim zdaniem spoko. Dobra, przechodzę już do drugiej, do trzeciej kombinacji. Dobra, trzecia kombinacja wygląda tak. Rycerz Ultima, katana Deadpoola, wybijacze, lotnia za wina dziesiątej w stronie X się nazywa, ciemne pióra i ta smuga jest za y, kupienie pani Kruk za tysiąc fałdolców i wtedy dostajecie też taką smugę. Po prostu, no, dostajecie plecak, takie skrzydła i panią Kruk i taką smugę. Dobra, widzimy się już w czwartej kombinacji. Dobra, czwarta kombinacja wygląda tak. Rycerz Ultima, y, płaszcz Kylo. Mega spoko to wygląda moim zdaniem. Jeżeli ktoś lubi pelerynki, to spoko. Łom. To się nazywało Skrzydła Odwagi, ta lotnia. I smuga pod nim powiewający sztandar. Spoczko. Dobra, już przechodzę do piątej kombinacji, która będzie ostatnią w dzisiejszym odcinku. Jeżeli podobają wam się takie odcinki, no to piszcie w komentarzach, może zrobię więcej odcinków yy, właśnie jakimiś kombinacjami skinów. Dobra, piąta ostatnia kombinacja wygląda tak. Moim zdaniem mega spoko, jest jak taka nietoperzowa, nietoperze skrzydła. Rycerz Ultima oczywiście. Yy, Płyły zębne, spoczko. Jak to się nazywa ta lotnia? Yy, chmara. No i widzicie, takie nietoperzowe jakby wszystko. I praktycznie wszystko, bo oprócz tych kilofii Ultima oczywiście. Nietoperze smuga. Takie moim zdaniem spoko połączenie, ładnie pasuje wszystko do siebie. Oczywiście te kilofy też moim zdaniem pasują. Dobra, no i co, to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia i siema!
Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, suba oraz dzwoneczek. Jeżeli masz jakiś pomysł na film, napisz to w komentarzu. Siema!